Witajcie na Miodowej Zagrodzie. Ich piękny dzionek, w końcu wyszedł, wyszło słońce po paru dniach deszczy i dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło. Zapraszam do oglądania. Spójrzcie, co się dzieje. Można powiedzieć, w jednym ujęciu cały mój dobytek. Z tyłu e, drób wyszedł sobie na pole, a tu patrzcie, co się dzieje przy ulach. Nektaryna pięknie kwitnie, pszczoły ją oblatują. To nektaryna to jest raczej wiatropylna. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Ale jak jest blisko uli, to pszczółka też zaleci, też zajrzy. No kurczę, jest tak dużo pszczół, że właśnie by mnie tu jedna dziabła. Ale spójrzcie, co się dzieje. Sama radość. Sama radość. Myślę, że słyszycie ten, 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 nie wiem jak to nazwać, huk, gruch. To, to buczenie. Tak to jest na pasiece, kiedy, kiedy po paru dniach deszczy wyjdzie słońce i pszczoły, pszczoły zaczynają, no jest dużo młodych, one się oblatują, e, pojawia się dużo nektaru, e, więc te pszczoły bardzo intensywnie są pobudzone, są e, w takiej podniecie. No i one, i one e, no nie ma dla nich nic lepszego niż, niż, niż właśnie taka pora roku. Tak ja z doświadczenia wiem, bo później już jest, czy wiem, no ta, ta, takie mam odczucia moje subiektywne, że to jest chyba najpiękniejsza pora dla pszczół. One, one wtedy mają dużo różne, różnorodnego pyłku, dużo różnorodnego nektaru. Przy, temperatury nie są jeszcze jakieś duże, nie ma suszy, także woda też jest, bo pszczółki też sobie wodę przynoszą. To też musicie o tym wiedzieć. Jak mają nektaru dużo, no to one go odparowywują i nie potrzebują, ale na przykład kiedy już mają zapasy, nie ma pożytku, to one muszą sobie wodę przynosić, żeby ten miód później rozpuszczać i go takiego spożywać. Gdy przynoszą do ula miód, przynoszą nektar, to nektar ma tylko jedną czwartą e, część, no dwadzieścia pięć procent cukrów, a resztę wody i te proporcje później odwracają, także dojrzały miód ma siedemnaście procent wody, a reszta to już jest cukier, dlatego to jest roztwór przesycony i stąd każdy miód prawdziwy, nierozrzedzony nam krystalizuje. Nawet miód akacjowy, który krystalizuje bardzo późno, nawet po dwóch latach. No pięknie tutaj pszczoły chodzą, tylko to mnie teraz zastanawia, bo otóż tu jak jest ta nektaryna, tu widzicie słupek, bo żem tak wygrodził tymczasowo, żeby yy, kaczki, kurki, gąski miały gdzie chodzić, to tutaj ma iść płotek. Też taki z tej siatki będę robił nakrety, bo to i tak jak coś chce wleźć, to wlezie, a widzę, że te sobie tutaj dobrze, dobrze je to odgradza. I tak na takie tymczasowe ogrodzenie może być. No ale w każdym bądź razie, o, <coughs> przepraszam, zasłaniałem rękawiczką. W każdym razie może mi to spowodować, że będę miał yy, tu problem z pszczołami, że będą mi gryźć moje, yy, żądlić moje kurki i kaczki.
Bo już taka sytuacja niestety była. Przez swoją nieuwagę postawiłem przed wylotkiem pszczoły, wyszło słońce, no i te dwie tutaj pożądliły, ale wyszły z tego. Wyszły z tego. Były takie osowiałe przez dwa dni, ale z tego wyszły. Dużo ciepła, no i organizm sobie poradził. No one by tu coś ode mnie chciały. Te gąski też chyba. Też by się coś chciały na pewno. Ale nie daję im już tak dużo tej paszy. Miały teraz, jak były w tym kurniku przez, przez dwa dni. Przetrwały to. Teraz go wietrzę. Przez dwa dni były w kurniku cały czas. Więc, yy, więc tam się żywiły, dawałem im trawę, szczególnie gąską. Ale yy, dużo miały tej karmy od zera do dziewięciu, czy tam od, od jeden do dziewięciu, czy od zera do ośmiu, mniejsza o to, dla tych młodych kurczaczków. No i nie chcę ich też przebiałkować, bo młode kuraczki, patrzcie jak poleciała. Młode kuraczki y, mogą wtedy za szybko wejść w znoszenie jajek i może im rozerwać kloaki, to miejcie to na uwadze. Jajka będą zbyt duże, zbyt szybko wejdą i one będą do tego niedostosowane, więc trzeba je tak troszeczkę przebiedzić. Na ten młody, na ten pierwszy czas, te osiem tygodni jak najbardziej. Natomiast później trzeba to troszeczkę już e, ubierać im tego jedzenia, dawać im takie troszeczkę, no mniej białkowe, nie? Oczywiście pasza musi być, ale to nie może być takie samo białko. A dostaną jeszcze białka sporo, bo, bo, bo jak tutaj już obserwuję pszczoły, trzeba będzie do nich zajrzeć, to mogą się już trutnie pojawić, a ja o tym czasie te trutnie będę wycinał. Bo w trutniach zbiera się dużo warozy, czyli tego, tego roztocza pszczelego, tego wampirka, który wysysa krew z pszczół, konkretnie hemolimfę. I on, i waroza preferuje właśnie komórki trutowe, czyli komórki z, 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 no, z, trut, z młodymi trutniami, bo one się rozwijają dłużej i wówczas mogą wyjść dwa pokolenia takiej warozy. No nie chcę w to wchodzić w takie szczegóły. Ona cały czas coś ode mnie chce. No ale wycinanie takiego czerwi trutowego yy, powoduje może nie zwalczanie warozy, bo to jest za duże słowo na to, ale powiedzmy utrzymywanie w ryzach populacji tego pasożyta pszczelego. Co chciałybyście coś ode mnie? Macie tutaj na wybiegu, szukajcie sobie, szukajcie sobie. Ja nie będę wam teraz yy, dawał nic. Dostaniecie na wieczór, przed wejściem do kurnika. Staram się, staram się je tak uczyć, żeby, no bo pszczoły, pszczoły, zwierzęta lubią pewną rutynę. Wtedy nie odczuwają stresu. Na razie przez to, że nie było tu nic ustabilizowane, cały czas tu kurnik budowałem, tu to, tu tamto, no to tej rutyny nie miały. Ale, ale żeby się nie stresowały, to też te, te można na przykład raz karmić yy, w ciągu dnia, byleby mniej więcej o tych samych porach. I one wtedy są przyzwyczajone, nauczone yy, i, i nie ma żadnego problemu. Ja teraz jeszcze stawiam, czekajcie, to może, może przed. Ja teraz stawiam sobie ogrodzenie, takie też, tak jak mówiłem, prowizoryczne. Tu mam już przygotowanego drąga na to, żeby tutaj były. No i tu, tutaj to ma docelowo mają mieć stały wybieg.
Tutaj nie mogę tego tak zostawić. Na jakiś czas będzie, no bo to brzydko wygląda. Jak goście przyjadą, no to, to też tak nie wygląda fajnie. Goście w sensie, bo mamy noclegi, to też już wam mówiłem, do których zapraszam ewentualnie, gdyby ktoś chciał taką wieś sobie zobaczyć. Możemy też podyskutować na różne tematy. Więc to będę chciał usunąć później. A tutaj w tym miejscu, przy tym stawku, ogrodzony kurnik, będą miały wystarczająco miejsca na wybieg. Także będzie to... Muszę tu posprzątać, jak widzicie, no. Tam mam grządkę też, jeszcze nic nie posadzone. Nie ma na, nie ma na, na wszystko nie ma czasu, niestety. Niestety na wszystko nie ma czasu. Robię co mogę. Powiedzcie mi, co, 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 czy to dobry pomysł jest z tą siatką. Tak widzicie ją tutaj. No, na tę chwilę przygrodzone jest dobrze i ta kura się tam nie wybiera nigdzie. Jak będzie chciała przelecieć, to przeleci. Tylko że aha, siatka ta jest metrówka. To jest tak to właśnie tylko przygrodzone. Natomiast y, będzie siatkę, ja, kup, ja zakupiłem siatkę dwumetrową. No to to powiedzmy trochę ograniczy możliwość, o tej szczególnie, bo ona tak się już zabiera za, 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 za latanie. Trzeba jej obciąć skrzydła, bo, bo mi za chwilę tu furgnie. Choć jeszcze się tak nie boję, bo jakby nawet wyfrunęła poza to ogrodzenie, to ona i tak się będzie tutaj grupy trzymać, bo się będzie bać. One są wychowane razem i, i traktują się jako stado. Dostałem też informację co do tych dwóch kaczek. Ja mówię kaczek, a że to są podobno kaczory. Gdybyście wiedzieli, ja wam pokażę je bliżej. Gdybyście wiedzieli, gdybyście byli pewni, czy to są na pewno kaczory dwa, to byłbym bardzo wdzięczny. Nie wiem, jak to poznać. Zwłaszcza, że jeżeli są dwa takie same, no to nie widzę różnicy. Bo przy gąskach to już mi się wydaje, że widać różnicę małą. Bo te, te, o, ten, co tu do nas podchodzi, to jest, to, to jest w mojej ocenie, tak przypuszczenie, gąsior. On ma trochę inną budowę, jest taki solidniejszy, a te dwie słodkości to są dwie kaczuszki. Boże, dwie gąski. Dwie gąski. Natomiast co do kaczek, to w ogóle nie wiem, jak to rozpoznać przy tych kaczkach piżmowych. Jeszcze są może za młode, no. Gąś, kaczory mają takie, takie narośla, no, czerwone korale takie koło, koło, koło dzioba. No ale jak widzicie, to na razie nic się nie pojawia. Ja tam bym wolał, żeby były dwie kaczuszki, bo kaczora bym sobie dokupił, byłby z innej, z innej pary, nie byłoby chowu wsobnego, to bym był zadowolony. Na dwa kaczory, no to, to też sobie dokupię młodych, no i, i coś z tego będzie. Dobrze, ja wam za dzisiaj dziękuję. Życzę miłego, miłego dzionka i, i w ogóle ten, żeby ta pogoda się nam utrzymała jak najdłużej. Choć deszczu by się trochę przydało, bo faktycznie sucho jest. Nie zazdroszczę rolnikom.
I e, życzę Wam wszystkiego dobrego. Dajcie jakiegoś e, e, lajka, suba, skomentujcie. Trzymajcie się, cześć.